Po czterech seriach spotkań już tylko jedna drużyna może pochwalić się kompletem punktów. Za to wszystkie zespoły występujące w ARTBUD czwartej lidze mają już na swoim koncie przynajmniej jedno oczko. Sprawdźmy, co wydarzyło się w miniony weekend na wielkopolskich boiskach. Zaczynamy od spotkania Centry z L K S-em Gołuchów. Piłkarze z Ostrowa Wielkopolskiego nie byli faworytami tego starcia, jednak szybko zaczęli przejmować nad nim kontrolę. Pierwszego gola już w trzeciej minucie zdobył Michał Kucharski. Piłkarze z południa regionu poszli za ciosem, bo już sześć minut później było dwa do zera, a na listę strzelców wpisał się Piotr Przezak. Taki wynik utrzymał się przez blisko osiemdziesiąt minut. Chwilę przed upływem podstawowego czasu gry gola kontaktowego dla gości zdobył Piotr Dolata. Gdy wydawało się, że ekipa Żubra może doprowadzić do wyrównania, Centra zadała decydujące ciosy. Najpierw po przejęciu piłki w środku pola do siatki trafił Tomasz Graczyk. Minutę później wynik meczu ustalił natomiast Michał Kucharski. Determinacja piłkarzy Centry została nagrodzona pierwszą zdobyczą punktową w tym sezonie. Derbowe starcie oglądali kibice w Lesznie, do którego przyjechała ekipa Korony Piaski. Fani gospodarzy nie mogli być rozczarowani, gdyż ich ulubieńcy wygrali ten prestiżowy pojedynek. Wynik strzałem z rzutu karnego otworzył Michał Skrzypczak. Niecałe pół godziny później gospodarze ładnie poklepali w środku pola, co zakończyło się świetną okazją dla Edwina Rabiegi. Piłkarz Polonii nie zmarnował jej i było dwa do zera. Ostatniego gola w tym meczu po błędzie defensywy Korony zdobył na dziesięć minut przed końcem Patryk Gendera. Gościom w gonieniu wyniku nie pomogła czerwona kartka w pięćdziesiątej minucie. Aż dwie czerwone kartki pokazał arbiter meczu Polonia tysiąc dziewięćset osiem Marcinki Kępno, Nielba Wągrowiec. I obie obejrzeli piłkarze gospodarzy. Pierwsza bramka dla gości padła w tej sytuacji. Sędziowie uznali, że piłka po strzale Mikołaja Ortyla przekroczyła linię bramkową. Drugi gol również padł po kornerze, jednak tym razem po uderzeniu Mateusza Rocławskiego nie było już wątpliwości, czy powinien on zostać uznany. W drugiej połowie gospodarze musieli radzić sobie w dziewiątkę, co wykorzystali piłkarze z Wągrowca. Rywali dwukrotnie ukąsił Damian Śmigielski, najpierw w sześćdziesiątej ósmej, a później w siedemdziesiątej ósmej minucie, gdy celnie uderzył głową. Nielba pokonuje Polonię cztery do zera. Wreszcie powody do radości mieli piłkarze w Jarocinie. Jarota w sobotę wywalczyła pierwsze punkty po spadku z trzeciej ligi. Oba trafienia w meczu z Mieszkiem to dzieło Miłosza Kowalskiego. W pierwszej połowie wykorzystał on dobre dogranie Kajto i Maja.
Natomiast sześć minut przed końcem napastnik dostał świetne, kilkudziesięciometrowe podanie od kolegi z drużyny, które zakończył technicznym uderzeniem. Jak wracać na zwycięskie tory, to zdobywając takie gole. Remisem zakończyło się starcie Obry Kościan z Ostrowią. Obrzanka prowadzenie objęła już po dziesięciu minutach gry, gdy do siatki trafił Tomasz Marcinkowski. Ten wynik utrzymał się prawie do samego końca, jednak w doliczonym czasie punkt przyjezdnym dał Dawid Przybyszewski. Srogą lekcję otrzymał we wrześniu Beniaminek z Łobżenicy. Pierwsza połowa nie zapowiadała jednak wysokiego rezultatu. Strzelanie otworzyli gospodarze, a konkretnie Michał Miller. dwadzieścia minut później obrońca Pogoni traci piłkę i próbując ratować sytuację, fauluje rywala w polu karnym. Z wapna do bramki trafił Mikołaj Jankowski, pomimo tego, że Kamil Czapla był bliski skutecznej interwencji. Przed przerwą goście zdobyli bramkę kontaktową za sprawą uderzenia Jana Bruskiego. W drugiej połowie trafiali już jednak tylko gospodarze. jedenaście minut po przerwie Mikołaj Jankowski dołożył drugą bramkę do swojego dorobku, mijając wcześniej bramkarza Pogoni. Po dwóch minutach było już cztery do jednego, a do siatki również po raz drugi tego dnia trafił Michał Miller. Minęło sześć minut, a Wiktoria zadała kolejny cios, tym razem za sprawą Arkadiusza Wolniewicza. Gospodarze nie mieli dość radości i próbowali zdobyć kolejne gole. Udało im się to w samej końcówce. Najpierw hat-tricka skompletował Mikołaj Jankowski, a w doliczonym czasie gry siódmą bramkę zdobył Arkadiusz Wolniewicz. Defensywa Pogoni po drugiej połowie tego meczu ma sporo materiału do analizy. Mniej efektowne zwycięstwo odniósł w czwartej kolejce Huragan Pobiedziska. Zespół trenera Ludwiczaka kwestię trzech punktów w starciu z Tarnowią rozstrzygnął w pierwszej części meczu. W dziesiątej minucie Wojciech Kłakulak pewnym uderzeniem głową wykończył dobre dośrodkowanie. Natomiast w minucie dwudziestej czwartej Jakub Różewicz nawinął obrońcę i technicznym strzałem z kilkunastu metrów ustalił wynik meczu. Po tym spotkaniu te dwie ekipy zajmują skrajne pozycje w tabeli ARTBUD czwartej ligi. Huragan prowadzi, natomiast Tarnowia okupuje ostatnią lokatę. Przenosimy się do Stęszewa, gdzie wysoką formę na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego po raz kolejny potwierdził Bartosz Dylewski. To właśnie ten piłkarz otworzył wynik meczu, wykańczając akcję uderzeniem z kilku metrów. Siedem minut później ten sam piłkarz udowodnił, że potrafi również uderzyć z granicy szesnastki, podwyższając prowadzenie gospodarzy.
Kolejne bramki padły w drugiej połowie, w której gospodarze zagrali na niebiesko. Bardziej kontrastujące ze sobą koszulki nie pomogły obrońcom Polonii Chodzież, bo w sześćdziesiątej szóstej minucie było trzy do zera po trafieniu Patryka Olczyka. W siedemdziesiątej trzeciej minucie świetnym podaniem zewnętrzną częścią stopy popisał się Witold Walkowiak, a do bramki głową trafił nie kto inny jak Dylewski. Napastnik Lipna nie zadowolił się hat-trickiem i na dwie minuty przed końcem dołożył czwartego gola. Lipno z kolejną wygraną, a Dylewski z kolejnymi trafieniami, które na razie dają mu prowadzenie w klasyfikacji strzelców. W niedzielę rozegrane zostało tylko jedno spotkanie. W Kórniku zmierzyły się niepokonane do tej pory Kotwica i Wiara Lecha. I obie ekipy dalej mogą się legitymować takim mianem. Jako pierwsi do siatki trafili gospodarze. Płaskie dośrodkowanie już po siedmiu minutach wykorzystał Jakub Pietrzak. Rywale z Poznania odpowiedzieli po rzucie rożnym w drugiej połowie. Gola ustalającego rezultat zdobył Artur Adamski. Tylko Huragan Pobiedziska ma po czterech meczach komplet dwunastu punktów. Wciąż porażki nie zaznały drużyny ze Stęszewa, Kórnika i Poznania. Sporo zmian na dole tabeli. Wygrane Jaroty i Centry pozwoliły im odbić się od dna, na które spadły dwie ekipy bez zwycięstw, czyli Ostrovia i Tarnowia. Piłkarze ARTBUD czwartej ligi do rywalizacji wrócą już w najbliższy weekend. Do zobaczenia na trybunach.